Cześć, dzisiaj jest kolejny dzień moich wakacji. Dzisiaj jest piękny, bardzo piękny dzień, ponieważ świeci słoneczko, jest bardzo ciepło i nie ma wcale wiatru. Dzisiaj to można się pokąpać. Ja już odpinam pompę, no i idę do wody.
Masz siateczkę.
Ja już jestem w kostiumie.
Zaraz schowamy pompę, a Majcia idzie pływać.
A ja mam kółko. Ja mam kółko i zaraz idę pływać.
O, Ola też już pojechała.
Ja też mam kółko.
Ola ma kółeczko. Ola jest dzisiaj cała z krainy lodu, tak?
Tak, kościół z kraina lodu, kółko z kraina lodu.
Masz kółeczko.
Tyle.
Tyle. <laughs> I można iść się kąpać, tak? Idziemy zaraz do wody. Bardzo dużo dzisiaj ludzi na plaży. Wszyscy korzystają z pięknej pogody, bo dzisiaj ma być taki najbardziej słoneczny i ciepły dzień.
Chyba najwięcej.
O, kiwi, <laughs> super.
No i idziemy. Ola bez piłki!
Majcia się kąpie.
Ale fajnie.
Fajnie. Cukry dzisiaj zdecydowanie lepsze. Zmieniliśmy wczoraj też wkłucie. Myślę, że te cukry wyższe też mogły być winą wkłucia, chociaż nie było jakieś zakrzywione czy coś, ale może gdzieś się wstrzeliliśmy w jakiś wzrost i insuliny nie dochodziło tyle, ile powinno.
Po plaży i po obiedzie czas na shopping. Ja sobie kupiłam już taką szarą gęś. Tu jest raj.
Raj. I do Mai dołączyła siostra. Idziemy teraz pod fontannę Karwi. Tu mamy mapę Karwi.
Teraz przyszliśmy pod fontannę.
O, jak się Maja opaliłaś. O, proszę.
Ale zobacz, jak kapie.
Chlapie, no, faktycznie.
Ale później kapało, aż z przodu kapnęło.
Tak. Ja sobie jeszcze wzięła taką spineczkę. Teraz modne te kwiaty we włosy. Ola chyba chce zanurkować. Ola, te gorąco ci? Chcesz troszeczkę się ochłodzić w fontannie, tak? <laughs> Tutaj mamy całe takie centrum Karwi.
Wodę, chodź mama.
Chyba w oddali plac zabaw.
Ktoś coś zgubił w tej fontannie.
Kto coś zgubił?
Pieniądze.
Pieniążki, nie kochanie, pieniążka do fontanny rzuca się na szczęście i żeby wrócić tutaj na przykład za rok, tak?
Ja też, ja też, ja też, ja też.
No, jest kościółek. Też chcesz wrócić po pieniążka, żeby wrócić za rok, tak?
Ja też, ja też.
O, tu pan się rozkłada.
Mama, rzucę spinkę i wrócę do niej za rok.
I będzie grał.
A jakbym wyciągnęła?
I kolejny dzień dobiega końca. Wracamy do swoich domków Colorado. W deszczu lekkim. Trochę kropi, ale nie ma tragedii. Tak, Ola? Pokaż, co wylosowałaś z automatów?
Ale nie tu. Taką piłeczkę. Ona w dodatku jest zielona, a środek jest tak.
O wow, ale czatowa piłeczka.
A kupiliśmy jeszcze dwa takie magnesy na lodówkę w kształcie statku. Kupiliśmy też taki z napisem Karwia, takiego żółwika dla koleżanki, wkłady do... Jak się nazywa?
Takiej nalewki bursztynowej.
Aha, tak.
Nie nalewki, maści takiej. Wiem, że tam dodaje się spirytus i tak, i robi się taką... Można nacierać sobie na przykład głowę, jak boli głowa, tak? No, dla babci, bo babcia mówi, że jej się to sprawdza. I zawsze jak jesteśmy nad morzem, to babci bierzemy, tak? A Oli piłeczka za 5 zł sprawia największą przyjemność.
Ona będzie wiedziała, co jej dam.
O, tutaj mamy restaurację, do której chodzimy codziennie. Przez ostatnie kilka dni chodziliśmy na śniadanko. Jutro chyba ostatnie śniadanko, bo jutro ostatni już dzień naszego pobytu, tak?
Cień. No tak.
No i tutaj na końcu tej uliczki są nasze domki. A teraz idziemy też, bo chłopcy zamówili co? Tata zamówił pizzę.
Tak.
I kto będzie jadł pizzę?
Ja.
<laughs> O, Majcia.
Dobra. To jutro zapraszamy jeszcze na kolejny dzień kończący nasze wakacje.
Ale mamo, zobacz.
Cześć, dzisiaj jest ostatni dzień i ostatni raz idziemy na plażę, będziemy plażowali. Słoneczko świeci, ale jak codziennie no troszeczkę wiatr znowu jest, ale ja już się przyzwyczaiłam, no i idziemy plażować.
Mamy takie same plusy.
Takie same macie, no, jesteście dzisiaj bliźniaczki, tak?
Nie mam.
Dzisiaj jest piękne słoneczko. Piękne niebo. Tam troszkę chmurek. Cieplutko. Dziewczyny robią jakieś wykopaliska. Później pójdą troszkę się pokąpać. Standardowo potem obiadek. No i po południu będziemy zbierać już rzeczy i pakować się, bo około 20-21 chcielibyśmy wyjechać, tak żeby w nocy dziewczyny no usną na pewno i żeby spokojnie zajechać do domu około 2-3 w nocy powinniśmy być w domu. Mam nadzieję, że żadna burza nas nie zastanie, bo mamy zawsze takie szczęście albo nieszczęście, że wracamy w burzy. Ale może tym razem będzie ok. Na razie nie zapowiadają żadnych burz, więc oby to się nie zmieniło. Macie, co to za wykopaliska?
Nie wiem, <laughs> kopię do wody.
Nie wiem, kąpiesz? Do wody próbujesz się dokopać? No, prawie.
Już prawie.
Ja się nie dam.
No, już wilgotny bardzo piasek. A Ola, co ty kopiesz?
Ja robię miejsce dla mojego kruka, kopię dziurkę. Chyba już dobra.
O! O, chyba kąpiele w morzu wychodzą.
Nie.
<laughs> Cukier teraz ma 140, odłączyłyśmy pompę. Trochę pobiega, pobawi się przy brzegu morza. To myślę, że powinien być cukier w porządku. Zobaczymy, co będzie dalej. O, dziewczyny się tu dzielą owocami zakupionymi na plaży.
Bo ja wyczyszczę ręce.
Taki kubeczek, tu jest arbuz, ananas, winogrono, truskawka. 20 zł kosztuje na plaży. Sporo, ale smaczne, słodkie owoce.
Może to jest pyszne, co nie?
Dobre, słuchajcie? Pyszne, no.
Bardzo opłacało się wziąć.
Bardzo pyszne, Ola.
Nie lubię winogrona, nie lubię ananasy i nie lubię truskawek.
Aha, czyli kubek kupiony tylko po to, żeby Ola zjadła arbuza, tak?
Tak. Ale żółta mucha. Moja lepsza.
Dziura wykopana, żółwik się tworzy.
A tam jest moje napicie. Tam jest mój piwa.
Teraz czas na kulki na dmuchańce.
A ja zobacz, tylko nie przewracaj się, bo ja...
I dziewczyny przyszły teraz trochę na kulki. Tutaj zaraz obok są dmuchańce, większy, mniejszy. Też na pewno skorzystają. I kulki, i te dwa dmuchańce. Czas 30 minut. Zapłaciłam za jedną dziewczynkę 20 zł, czyli za obydwie dziewczyny 40 zł.
Zawracamy, tylko jest wejście do góry.
Już trochę za dużo na takie, ale jeszcze niech korzysta, jak ma ochotę.
Boję się z tego zjechać. Zobacz tak. Jak się odbija super.
Tylko nóg nie połamcie.
3, 4.
<laughs>
To ja bym dobry pomysł.
Już jesteś chyba troszkę za duża.
Chyba tak. Ale fajnie.
A ja ścigamy się?
Kuku.
Maja.
Nic nie ma.
I znowu dziewczyny zjeżdżają. Cukier Maj 111.
Popuszczaj piłkę.
I jedzie Maja. Mamy kolę, w razie czego dosłodzimy.
Jakby to była. Jakby to
<laughs> Od wczoraj cukier już jest troszkę lepszy, a dzisiaj już w ogóle super. Także ostatni dzień <laughs> i cukry bardzo dobre. No jednak taki wyjazd, zupełnie inne jedzenie, potrzeba czasu, żeby to wszystko sobie unormować
Maja, buty to
Idziemy teraz na dmuchańca.
inaczej. Dobrze.
A ja buty to tu za.
Tam mi cukier spadł.
Masz, masz. Ile?
62.
62, no to proszę, kola.
Ale fajnie jest.
Fajnie?
Fajnie.
Bardzo fajnie. 3 minutki odpoczniemy. I dalej.
O, Maciu.
To może ty tych kulek tam troszeczkę spokojniej jest, co?
Nie wiem.
Koniec. Buty założone. Chwilkę poczekamy jeszcze, aż się cukier podniesie. I idziemy gdzie, dziewczyny?
Na lody.
Na lody, tak.
Ja na karmelowe i na
Słony karmel to Oli ulubione, a Maja śmietanka, cytryna. Na obiad może zjemy dzisiaj pizzę misia w rybce. Ola, zjesz pizzę misia dzisiaj?
Mamy chrupkę.
Dobrze. Nie umiem tak.
Moja chrupka.
Abracadabra.
To się robi tak, tak.
<laughs> No, pokaż.
To robi się krzyżyk abracadabra.
Tak, w tą stronę, to w tą stronę, to...
<laughs> Magic.
No to.
Tu mamy jakieś motorówki. Może motorówki chcecie?
Nie, potem.
Jak będziemy wracać? I mamy trampolinę. Czekamy na tatę. Zaraz przyjdzie i idziemy na obiadek.
2 złote gra. O, to ciężko stąd cokolwiek wyłowić. Wiecie?
Tym się przesypa.
I tu nasz domek. Tu mamy miejsce na na przykład śniadanko, kuchnia. Tu jest lodóweczka, stolik, wersaleczka. Tu mamy toaletę. Mamy na górę nasza sypialnia. Tu dziewczynki spały sobie. Jeszcze może tą pościel ściągnę. Pani będzie miała troszkę mniej roboty. Tu są takie szafki. Wszędzie elementy ceramiki kaszubskiej. To chyba takie wzory właśnie, te kwiaty niebieskie tutaj tego regionu. Bardzo fajne domki, cieplutkie. O, wszędzie właśnie tutaj pomyłam naczynia. Wszędzie właśnie mamy tą kaszubską ceramikę. Fajne radyjko.
Cześć, to już jest koniec moich wakacji w Karwi. Było bardzo fajnie, bardzo mi się podobało. No i już jedziemy do domu. Musimy jechać 6 godzin niestety znowu. No i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa! No i dzisiejszy dzień kończymy na plaży. Przyszliśmy na piękny zachód słońca. Niestety ten zachód słońca zasłoniły chmury, ale i tak jest przepięknie.